Hejka kochani, dzisiaj dostałam labubu w moim pokoju. I właśnie tutaj em, można coś wybrać. Em, ja bym chciała o tego niespodziewanego, albo tego, albo o tego. Nie wiem, dobra, otwieramy. Ech, ale to ciężko otworzyć. O, dobra. Mamy pudełeczko i o Jezu, jakie fajne. O. No dobra, no niebieski. Fu, jaki brzydki. Jaki brzydki, przyznajcie. Brzydki w komentarzach napiszcie. Jeszcze coś? Jeszcze nie? To pa. Napiszcie w komentarzu. Brzydki czy ładny, nie wiem. Ej! Ej, on jest oryginalny! Patrzcie, tutaj jest napisane. Jeszcze tu jest! On jest oryginalny! Boże, ja zaraz oszaleję. On jest oryginalny. Ej, no właśnie, on jest oryginalny. O mój Boże. Dobra, to już kończę ten short, bo on jest oryginalny, nie! No sami sobie zobaczcie, tu jest napisane, jeszcze tu i jeszcze tu jest na łapce. To znaczy, że jest oryginalne. Dobra, papa, ludziska.